Siema, co tam, mistrzu?
Hey, what's up, money?
Hey.
Cześć, wejdź.
Come on.
Drogie panie, dajcie nam minutkę.
Ladies, give me a few minutes.
Sprawy biznesowe.
Business call. This is my town.
To moje miasto.
Look at it.
Spójrz na nie.
All them tiny ants down there.
Wszystkie te mróweczki na dole.
Man, crazy.
Stary, to wariactwo.
So I guess you do okay.
Więc chyba masz się dobrze.
Yeah, okay.
Pewnie.
But, what about you?
A co z tobą?
What motivates you?
Co kieruje tobą?
Well, I need money.
Cóż, potrzebuję kasy.
This pays.
Coś się opłaca, robię to.
I can do it. I don't care if I live or die.
Nie obchodzi mnie, czy zginę.
And I'm looking for someone.
I szukam kogoś. Kogoś wyjątkowego?
Someone special.
Yeah, could say that.
Tak, można tak to ująć. Do rzeczy.
So, why do you need me?
Dlaczego do mnie pisałeś?
Well, I'm always looking for good guys, building art.
Zawsze szukam dobrych gości. Buduję armię. Ale w mojej profesji ludzie się zmieniają.
But in my work, people change. Money changes.
Pieniądze zmieniają ludzi.
Not me.
Nie mnie.
I'm still a hustler from the streets.
Wciąż jestem pracusiem z okolicy. I słyszałem o tobie dobre rzeczy.
And I heard good things about you.
Dobra.
Okay, but I'm warning you.
Ale ostrzegam cię. Moje usługi kosztują.
I'm not low budget.
Do I look like I live low budget, dog?
Wyglądam jak ktoś bez kasy, bracie. Ej, koleś.
Yo, player!
Fuck you want.
There's someone here for you.
Czego kurwa? Ktoś do ciebie. Dwayne czy ktoś tam?
Dwayne or some shit, I don't know.
Nie wiem.
Fuck.
Skurczybyk wyszedł.
Damn. My dude!
Stary!
What's up, son?
Siemasz, młody. Jak leci?
What's going down?
You didn't tell me you was getting out?
Nie mówiłeś, że wychodzisz. Stary, urządziłbym imprezę, wariactwa jakieś.
Man, I would have laid on a party, got some freaks out. Shh.
Kurwa.
I called.
Dzwoniłem. Kilka razy.
Couple of times.
Stary, no, Dwayne.
Man, hey, Dwayne, this is Niko.
To jest Niko.
Hey.
Niko Dwayne Ford.
Cześć, Niko. Dwayne Forge.
Taught me everything I know.
Nauczył mnie wszystkiego, co wiem. Nie wszystkiego.
Not everything.
So, hey, man, where you staying?
Stary, gdzie będziesz mieszkał?
You need some money?
Potrzebujesz trochę forsy?
What's the plan?
Co zamierzasz?
What you mean, what's the plan?
Jak to co zamierzam?
Pick up where we left off.
Zaczniemy tam, gdzie skończyliśmy.
I'm out, I'm back.
Wyszedłem. Wróciłem.
Keep on rolling.
Dalej pracujemy.
You say we?
Mówisz my?
Yeah, we.
Tak, my.
Unless you too fine.
No chyba, że jesteś lepszy. Co?
What, your silk sheet, fancy dress wearing life too big for me now?
Masz jedwabną pościel, markowe ciuchy i już jestem w niższej kaście?
Oh, hey, I ain't saying that.
Hej, tego nie powiedziałem.
You know, what's mine is yours.
Wiesz, że co moje, to i twoje.
You need help, just holler.
Potrzebujesz pomocy, daj znać.
Hell, this Slavic motherfucker any good, he can help.
Cholera, ten słowiański skurczybyk jest dobry. Może ci pomóc.
You know I do anything I can.
Wiesz, że zrobię co w mojej mocy.
But right now, we gotta go.
Ale teraz musimy się zwijać.
So give me one second.
Wybaczcie na sekundę.
Ain't folk quick to forget.
Czyż ludzie nie mają krótkiej pamięci? Niektórzy.
Some folk.
Yeah, that's the truth.
Taka prawda.
Where did you get out from?
Skąd wyszedłeś? Z zerówki.
Pretty.
Okay, Dwayne, we gotta roll.
Dobra. Dwayne, musimy zmiatać.
Please make yourself at home.
Proszę, czuj się jak w domu.
Hell, this is your home.
Cholera, to jest twój dom.
Let's jet, money.
Jazda, mistrzu. Gnojek ma mnie za idiotę.
Motherfucker must think I'm an idiot.
We going to Castle Gardens.
Jedziemy do Castle Gardens.
There's an alley we want to hit up just off the South.
Będzie tam alejka niedaleko South Parkway.
All right.
Dobra, słyszałeś o Yusufie Amirze, wielkim agencie
You heard of Yusuf Amir? Big real estate developer?
I don't know.
nieruchomości?
I've heard a lot of names since I got here.
Nie wiem. Odkąd tu jestem, słyszałem wiele nazwisk.
This guy's a big developer.
Gość jest agentem?
Are you and him having meetings about how to run the city?
Spotykacie się, żeby obgadać kwestię kierowania tym miastem?
Not yet, but I got an idea about how me and him can be friendly.
Jeszcze nie, ale mam pomysł, który pozwoli mi się z nim zaprzyjaźnić.
Some Italian dudes shut down his building site on some union bullshit.
Jacyś Włosi zamknęli teren budowy z powodu jakichś związkowych pierdół.
They all up in the place, strapped to their fronts with hard hats on and shit.
Zebrali się wszyscy i łażą tam z kaskami i w ogóle. Nie pozwalają nikomu się zbliżyć.
Won't let nobody get near.
Co sugerujesz w takiej sytuacji?
What do you suggest we do about it?
Wejdziesz tam i pozbędziesz się tej mafii z obiektu.
You're gonna go in there and get them mafia types off the site.
W międzyczasie ja powiem Yusufowi, jak dobrzy dla niego jesteśmy.
Meantime, I'm gonna tell Yusuf how good we've been to him. That cat and me is gonna be tight as two cellmates on lockdown after this.
Ja i ten gość zbliżymy się do siebie tak bardzo, jak dwóch więźniów z jednej celi.
What's in it for me?
I'll give you what you after.
Co będę z tego miał? Dam ci to, za czym gonisz.
Cold, hard cash.
Kasę.
That what you chasing, right?
Tego właśnie szukasz, nie? Między innymi.
Amongst other things.
Nie jestem pewien, czy twój plan jest najlepszy, Playboy.
I don't know how good your plan is, though, Playboy. If I get rid of the guys on the site, then won't there be more?
Kiedy pozbędę się tych ludzi z placu budowy, nie wróci ich więcej?
If it's a union problem, doesn't that make it bigger than a few guys with guns?
Skoro to problem ze związkami, to czy nie chodzi o coś więcej niż paru gości ze spluwami?
Shit. Union is just another word for mafia.
Cholera, związki zawodowe to synonim słowa mafia.
These cats is looking to squeeze our boy Amir for dollars just because he ain't from here.
Tamci goście chcą wycisnąć z Amira forsę tylko dlatego, że nie jest stąd.
When we fuck they people up, they'll realize that he ain't a cat to be messed with, and they'll back off.
Kiedy ich rozwalimy, zrozumieją, że on nie jest gościem, z którym warto zaczynać i dadzą sobie spokój.
Yeah? Shit.
Dobra, cholera.
Yusuf is from Dubai.
Yusuf jest z Dubaju.
He's an African, and he's coming to Liberty City to make it big.
Jest Afrykaninem i przylatuje do Liberty City, żeby zostać kimś.
It's my duty to watch this cat's back.
Moim obowiązkiem jest pilnowanie tego gościa.
My ancestors came from Africa.
Moi przodkowie przybyli z Afryki, a on przybywa trochę później.
Now he's coming out a bit later. Me and him could be cousins.
Może jesteśmy nawet kuzynami, cholera.
I think you might want to look at the map, Playboy.
Powinieneś zajrzeć do atlasu, Playboy. Dubaj nie leży w Afryce.
Dubai isn't in Africa.
Cholera, jeden pies.
Shit, it all the same.
Afryka, Ameryka, Dubaj.
Africa, America, Dubai.
Mniejsza o to.
It don't matter. We're brothers.
Jesteśmy braćmi, bratnimi duszami.
Spiritually, I mean. And that's the important thing.
Znaczy się. I to jest najważniejsze.
I left some heat for you in that car, money.
Zostawiłem w samochodzie trochę gratów, mistrzu.
You're gonna be strapped.
Trochę tego jest.
Sniper rifles, grenades, all that shit.
Snajperki, granaty, cały ten szajs.
Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site.
Na placu znajduje się trzech gości na czatach. Pilnują, żeby nikt nie pracował.
You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them.
Najlepiej zdejmij ich snajperką, zanim zaczniesz kombinować z resztą. Ja stanę sobie w jakimś miejscu, gdzie będę wszystko widział.
I'm gonna get in a position where I can see all the shit going down. If you can take out the main cats, then the rest of them shouldn't be a problem.
Kiedy pozbędziesz się ważniejszych gości, reszta nie powinna być problemem.
When you in there, I'll give you the lowdown on where these main cats is at.
Kiedy wejdziesz do środka, będę informował cię, gdzie są ważniaki.
You might be better seeing the lookouts from up here too, money.
Może lepiej obejrzyj sobie okolice z wysokości, mistrzu.
Shit, I needed to find a cat like you.
Cholera, trzeba mi było takiego gościa jak ty.
A badass motherfucker who ain't afraid to take fools down.
Wściekły skurczybyk, który nie boi się wybić żadnych debili.
Yeah, well, I need money, so you're in luck.
Potrzebuję kasy, więc masz farta.
You're gonna kick some ass down there, boy.
Skopiesz tam parę tyłków, stary. Masz moje wsparcie.
I'm backing you up.
Zdjąłeś wszystkie czujki, mistrzu.
That all them lookouts gone, money.
Idź tam i wyzwól teren.
Get in there and free up the site.
Do zobaczenia.
Later on.
Jeśli niczego stąd nie wypatrzysz, przynajmniej zobaczysz, jak granaty pójdą w ruch.
If you can't see anything else from up here, you'll see these grenades going off. Okay. Oh, I just want to get in there and make shit happen.
Chcę tam już po prostu wejść i zacząć przedstawienie.
All right, you in, money.
Jesteś w środku, mistrzu?
First guy is on scaffolding.
Pierwszy facet jest na rusztowaniu, w budynku we wschodniej części placu. Cholera, zimnokrwisty skurwiel z ciebie.
Cold motherfucker. Next guy is south of your position, up a few stories in the next building.
Następny facet jest na południe od ciebie, kilka pięter wyżej, w następnym budynku. Jeśli związki mówią, że teren jest zamknięty, to tak właśnie jest. Cholera, aż tutaj latają odłamki. To sprawy związków. Wypierdalaj stąd. Wiedziałem, że jesteś właściwym zabójcą na taką fuchę.
There's a cat in the southwest corner of the yard by the water.
Kolejny gość jest w zachodniej części placu. Dorwij go.
Shots fired on the construction site in Castle Garden. Possibly related to a union disagreement.
Głupi imigranci, kradniecie Amerykanom posady. Ostatni facet jest na wschód od ciebie. Lepiej teraz uważaj. Tam jest najwięcej tych mafijnych gości.
Thanks to the warning.
Dzięki za ostrzeżenie. Mistrzu, nadlatuje śmigłowiec. Myślę, że nasz chłoptaś chce uciec. Dojedź go.
I'll do my best.
Zrobię, co mogę.
Don't move. I got rid of all the union problems on this site.
Pozbyłem się wszelkich związkowych problemów.
As you can see, this place is going to need a cleanup before any workers come in.
Jak widzisz, przyda się tu porządne sprzątanie, zanim wejdą tu robotnicy.
You the money, son.
Rządzisz, mistrzu. Sekretarz Yusufa nie chce mnie z nim połączyć.
Yusef's PA won't put me through to the cat, but when they hear about this shit, they gonna start listening to Playboy.
Kiedy usłyszą, co tu się stało, zaczną słuchać Playboya.